Dobra. To będzie mega mocne. O kurwa. Ja pierdolę, tu się gra z jakimiś spelami. O kurwa. I, chłopie. Uważaj na właściciela. Boże. Czemu to tu jest? O kurwa, to kosztuje. Ja pierdolę 500 robuxów. Co mam robić? Co mam robić? <laughs> Ja pierdolę. Zajebiste. Jezu Chryste. Ej, bo tej gry pewnie nie słychać, nie? Muszę to ustawić. Jaki fail. Zaś to wyszedł. Kto wyszedł z zamrażarki? Siema. Pierwszej zmiana w pizzerii Tung Sahura. Czy on tak wygląda? Nie wiem, bo jest po prostu zmęczony. Po godzinie trzeciej. Jeśli zauważy coś dziwnego, make sure to serve the customers properly. Would yeah, that's. Oh no, zajebiście. Dobra, ziomek. Przestań, nie pisz tak. O, telefon. O, tralalero, tralala tu jest. Poczekaj na klientów. No to niech przyjdą, kurwa. O kurwa. Chodź. Siema. Czemu ona jest zdenerwowana? Hej, młody. No siema. Tak je, no. Large pepperoni pizza and make it quick. No dobra. Dziwko. Dobra, jak się kurwa robi pizzę.
No. Kurwa, dawaj to. No. Kurwa. Już kłopoty, już kłopoty. Kurwa, co? Co? Co to? Co? Nie, Roblox mnie pokonał. Ja pierdolę. Dawaj ciasto, ty! Nie, rozjebana ta gra jest. Ja pierdolę. Nie no. Skąd? A tu? No, co za gówno. Co forever? Ty normalna jesteś, kobieto. Zaraz kopa dostaję. Zaraz kupuję za Robuxy te AK-47 i jej strzelam w łeb. Dobra. Ona się zżygała. Dziwka jebana. Muszę jej żygi sprzątać. Buuu. Bleh. Banan. Kurwa. 79 Robux, ja. Siema. Cześć. Dobry wieczór. No się, chłopczyk. Czy on wygląda na chłopczyka? Pizza z grzybami. <gasps> To jest Taco Hemingway. Tylko że bez wąsa. <laughs> Przestań. No dobra, dawaj mi robi tą pizzę. Dawaj. A, mamy. Czy ja podniosłem to ciasto? Dawaj. Ale zajebista pizza. Dobra, to jest zajebista granie. Dawaj. Poproszę, dobra. Jak kolejny się zżyga, to dostaję bombę. Dziękuję, proszę. Dziękujemy, no. Chłop jeden. Co to za tłumaczenie? No jest jakiś w ogóle dziwny. Go away. Już chciałem powiedzieć coś brzydkiego, tak z rozpędu. Coś na N. Co on zrobił? Ja tego nie widziałem.
No właśnie, gdzie będzie tak na mnie spojrzał? Może ma na mnie ochotę. Ja pierdolę, Mr. Beast! Ja pierdolę, Mr. Beast przyszedł w Robloxie. Pan zwierząt. Pan bestia. Crazy challenge. O kurwa. Dobra, zapierdalam. Robimy pizzę hawajską. Szybciej. Nie ma czasu. Dawaj, dawaj, dawaj to. Czy ja to mam w ekwipunku? Trzymaj. Bestia. Gdzie moja pizza? Nie, ona się dopiero zrobiła, ale gówno. Jaki fail. Ej, nie zdążę. I co jak nie zdążę? Dawaj, bestia. Ja pierdolę, zdążyłem. Ja pierdolę, 10 tysięcy. S? Ej, to tam odznaka. Aha, ale łatwo. Tung Sahur Pizzeria. Jezu, muszę coś wziąć. O kurwa. Siemano. To jest ta ciężarówka? Halo, prowadźcie mnie za rączkę, bo ja nie wiem, co się dzieje. Uuu! Ty skurwysynu. <gasps> Missing! Bo się zgubił. <gasps> Co to za dziwak? Nie no, co to za wykręt? Witaj, no hej. Ćpun przyszedł. No tylko by mi... A, what do you mean by... Czy on chciałby pizzę ze Dobra, masz chicken pizza, man. No problem for you chicken pizza.
Chłop się naćpał i się przebrał i przyszedł do pizzerii. Pozdro, chłopie. <laughs> Nie, nie będę mu srał na pizzę. O, tu jest opcja jakieś pół wszyscy, no to może się da, ale ja nie wiem. Ej, a ja bym sprawdził, co by było, jakbym mu nie dał na przykład jakiemuś klientowi pizzy. This looks just right. No, ma jakiś problem? On jest jakiś popętany duży tak róża. O kurwa, ja nie chcę tu wchodzić. Unieść ciasto. Okej. Restock. Wait for customer. Okej. Idzie. Uuu. Porozmawiać z człowiekiem przy drzwiach. A czego ja mam do niego iść, a nie on do mnie? Co jest to nie tak? Boże. Przyszedł ten. Masz, poglądaj se. Będziesz miał jakiś problem, to ci wyjebę z AK-47. Którego mnie nie stać, bo kosztuje z Robux. Dobra, chłopie, szybko. Nie mamy całego dnia. O. What is this? Gdzie jest szczur? Ujebało cię. No co mam ci z tym szczur... Kurwa, jak ja. Pozbądź się szczura. Ty jesteś szczurem! No i zabrałem mu szczura, on i tak go wynosi. No to o co tu chodzi? Co, zduplikował się szczur? A może mu chodzi o innego szczura? No ale to chyba normalne w gastro. Ja muszę szczura wyrzucić. O, biedny szczur. Pewnie się, że dbasz o to miejsce. No, zaraz pomacam. Tung, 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 sahura. O! Siemaneczko. Co jest nie tak? No. There's something wrong with this pizza. O co ci chodzi? Jest w ruchu?
Gdzie pieniądze? Jakie pieniądze? Zbadaj Ja pierdolę szczury! Ja pierdolę, nie. Ale dym siwy. Kurwa, wszędzie szczury. O, dzwoni. Szczur do mnie dzwoni. Menadżer. A VIP order na specjalnego gościa. You will need to retrieve Tung Sahur secret ingredient from the underground storage. You know the one. Secret room. Ej, to tam mi coś wyskoczy na mordę. Ja pierdolę. Sure, I'll take care of. Co jest w tym pokoju? I dobra, gdzie jest ten magazyn? Ja pierdolę. Tung, tung, tung. Kurwa, nie mogę tu wejść. No, o kurwa, to jest tam gdzieś. Ja pierdolę. Nie no. Skąd mam wziąć klucz? O kurwa, o, nie mogę się ruszyć! O dobra. A tu jest wow, ale skomplikowane. Dobra. O kurwa. To są jakieś narkołyki? Run tu jest napisane. O! Jezus Maria! O kurwa, kurwa, kurwa nie, nie tu! On mnie bije, skurwysyn! Zostaw mnie! On mnie zabi... No i GG! Tung, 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 tung. Ej, ale ja tak autentycznie dostałem zawału, jak go zobaczyłem. Ja pierdolę, to było straszne. Ja pierdolę. No i koniec horroru, nie? Koniec.